Ja jestem Bogusiasty, a dzisiaj rozpoczął się 9. tydzień wyzwań w tym sezonie, czyli 13. I dzisiaj chcę wam pokazać, gdzie się znajduje Hydro 16, bo jedno zadanie brzmi tak: zbierz 200 metalu w Hydro 16. Jest ono tutaj na mapie, jak lecicie, to po prostu wygląda to tak, jakieś dwa hangary. I jest to jedno z prostszych zadań, bo wystarczy sobie wylądować i zebrać metal. Mi się wydaje, że najłatwiej będzie z tego. Z tego co pamiętam, chyba z tego po 30 leci. Tak, dokładnie, 30 metalu. No i widzicie, zalicza mi się, więc to nie jest nic ciężkiego. No i możecie sobie tutaj porozwalać ten właśnie to. I pamiętajcie, że metal leci również z samochodów, mimo wszystko. Więc to by było na tyle w tym odcinku, nie będę przedłużał ani wam pokazywał, jak zbieram metal, więc dalej, więc do zobaczenia w kolejnym odcinku, trzymajcie się ciepło, cześć!